Dziś przegrany będzie zakolczykowany.
Jak to?
No normalnie, przegrany poczuje się jak ryba na kotwicy.
Nie, no chyba cię Bóg opuści.
Nie, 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 zaczynajmy!
Przybij klenia.
Ale mam dla ciebie dobrą informację, to nie będzie żaden z nas.
Jak to?
No normalnie, mam do Hype Squadu dwóch nowych adeptów.
Kto?
Ja jestem Marcin w Zemu WZM, a ze mną jest Piotrek Lasocki. Robimy dzisiaj dla was specjalnie, słuchajcie, stolicę. A co na tej stolicy można złapać? Co ja zrobiłem? Babka. Tego chyba nie można wypuszczać.
Ale poważnie? W tej Wiśle to już nic więcej oprócz babki się nie złowi?
Słuchaj, jak chcesz łowić sandacze, to musisz być cierpliwy. Ale byś tak chciał ultralightem na lekko pokombinować, to jeszcze można się pobawić.
No dobra, no to w tym challenge'u mam nadzieję, że chłopaki pokażą, co potrafią i pojawią się jakieś grube kleniory, jakieś bolenie, może sandacz, może sum.
Zobaczmy.
O kurna, ale przygrzmocił. Akurat patrzyłem w drugą stronę. Siedzi jakaś ryba. Bolo. Mamy Mister Bolenia. Ożeż panie. Taka piękna ryba. Zostawił mnie całego mokrego. Co za świr. Kurde, ryba siedzi. Klenior? Kleń, o kurna. Jest i piękny kleniozaur, proszę bardzo. Ze 40 cm może. Leci do wody. Nieładnie wypuszczony.
Ale powiedz mi, Majki, jedną rzecz. Dlaczego ty jesteś taki okrutny? Dlaczego kotwica w ucho? No, czy ty jesteś nienormalny?
Ale to oni sami zaproponowali, to są zwariowane wariaty, no przecież ja nie mam takich chorych pomysłów.
Jak to?
No normalnie wymyślili, że ten, kto złowi najmniej ryb z nich dwóch, to będzie miał przekute ucho hakiem czy tam kotwicą, no.
YouTube nam to zablokuje.
Jak tu jest głęboko przy tym?
Bardzo płytko. Tutaj jest mniej więcej tak od 30 cm do pół metra wszędzie.
<laughs>
Naprawdę jest bardzo płytko.
Siedzi.
A widzisz, kurwa, Marcinu?
Jednak. Ty, taki? 3 dyszki?
Czekaj, bo ja wiem. A,
Podciągnięty. No taki fajny.
że...
Ale idzie.
No właśnie, ale idzie. O, tak. Oporuje, nie?
No.
Nie, może być ładny.
Podbierak szykować, mówisz?
Podbierak wodny. O, ty, tak.
A może to Bolek? Bolek chyba. Tak, Bolek.
Bolek.
<laughs> Taki ze 40 ma.
No. Dobrze wariuje. O nie.
Siedzi? Dobra. Fajnie, no i spoko, nie?
No i jest rybka.
No i ładnie w nurcie. Nie będziemy go mierzyć, bo to chyba bez sensu.
Absolutnie bez sensu. Ale taki ze 4 dychy.
No.
Niech płynie. Dlatego takie mocne brania.
Kurde, no ładnie, ale to spoko, naprawdę fajnie.
<laughs> Dzieją się ryby. Dobra zabawa. A może tak szybko wziął? Jak ukleja wygląda.
Nie, wziął.
<laughs>
Normalnie. Patrz.
Jest. W paszczy wobler. Ale przyładował. I siedzi chyba dalej. Ale idzie w moją stronę, tak mi się wydaje. Albo spadł.
Żadny.
Nie, poszedł, kurde, ale przywalił fajnie.
<laughs>
Ale przyładował.
Nie duży. Taki myślę, ze 30.
I to tam dalej właśnie. Trzydziestaczek będzie.
Tak myślę. Ty, no.
Ale wyskoczył z wody. Tak to powinno właśnie wyglądać. Przychodzisz, łowisz tak jak należy. Kleń 30 centów na porządku dziennym. Na porządku.
Elegancko, nie? Dobra. Siedzi.
Właśnie tak.
A i to takie branie, że tak <laughs> wyrwał, nie?
Od razu wyrywa z kapci i leci do przodu.
No.
Uroki łowienia na Wiśle. Piękna, <clears throat> tak.
Myślę, że to jest wkładka higieniczna.
Świeżutka. Wkładka higieniczna. Remisik na razie. Mam rybę i ja.
No.
Ucho będzie bolało kogoś.
Nie. Co?
Spoko, no.
Podbieraka?
Ty zaraz go zobaczę. Tu mam mniejsze kotwiczki, to można byłoby.
Że w razie czego, tylko że później wyciągasz z wobler z siaty.
Spoko. A, jak wszedł do podbieraczka. 3 dyszki. Mamy remisik. Kogo będzie ucho piekło? <laughs> Zobaczymy.
Czy jest początek?
Co ty masz za rybę, chłopie?
Kurde, ty, to myślałem, że to może pekla jakaś.
Ryba Piotra numer 3. Patelnia.
Jak tam ten będzie biżuteria.
<laughs> Kolczyk.
Będzie to biżuteria.
Zobaczymy, zobaczymy. O, też mam. <laughs> Dublet mamy.
O kurde, akurat twojego
<laughs> <laughs> Ja mojego to ciągnę, a nie, to ty swojego ciągniesz tak po powierzchni.
Tak, chciałem powiedzieć, a co ty tak holujesz jak szmatę?
<laughs> Mój za dwie kotwiczki.
No i co?
<laughs>
No mój za jedną, no ale... No i mniejszy troszkę.
Uj, uj.
4-3, tak?
4-3. <laughs> Przybij klenia.
No twój ładniejszy, dobra.
Poszły.
Nie. Trzy z połowy.
O, no już taki 40. Mhm. No masz dwa przewagi, kurde.
Oj, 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 uszka bolo, uszka bolo.
Moja bezpieczna strefa się zmniejsza.
Dobra, wrzucam gościa. Płyń po dziadka. Kurde, ten to już tak fajny, nie?
Fajniejszy, no.
Już tak pochodził na tej wędeczce.
<laughs> Dobrze jest, dawaj żółwiora.
Kurna, kozak, nie wiedziałem, że tak się cieszysz ze swojej porażki. Ale bardzo to miłe, nie?
<laughs>
<laughs> Ale to też siedzi. Oj, ty.
Taka fajna rybka. Piotrek ma teraz przewagę jednej sztuki. Ja tą 32 z pluskiem.
Kurczę, powiem ci, że...
No i remisem kończymy ten dzionek. Nie no, nie może być remisu, łowimy aż nie będzie.
No dobra.
No to co, wracamy tutaj następnego dnia po pracy. Dzisiaj dogrywka. Dzisiaj nam przyśnieżyło trochę tutaj, warun jest niesamowity, dosyć wieje i próbujemy. Kleniozaur, okoń, boleń, nie najmniejszy, ryba 15 cm, to jeszcze nie jest ryba. Dlatego
Nie no, ma być taka przyzwoita, nie? Tak honorowo, przyzwoita ryba, nie?
<laughs> przyzwoita ryba, kolczyk w uchu, zobaczymy, kto będzie zakolczykowany. Jazda.
Elo.
O! Haha! A myślałem, że zaczep mam.
O!
W sensie chyba wyszedłem z zaczepu i przywalił prosto w robala niebieskiego.
O, pokaż się.
Nie wiem, czy białoryb się liczy.
Liczy się, liczy.
<laughs> Ten był pokaźny.
Kurwa, ty, bo zaraz zaczniemy łowić te mikroryby.
Się przyczaja. Coś mam. I to nawet niezły chyba. Ale też znowu chyba białoryb. Co to jest?
Oj, nie powiem ci.
Dzioba ma. <laughs> Ja kiedyś już to myliłem z jakąś rybą. Co to ma za kulę? Nie ma żadnych czerwonych płetw, nic. Przyjemne. No ten to...
Ej, no dobra, ty.
<laughs> Ależ zdobycz krąp.
Ale białoryb się liczy, tak?
<laughs> Piękny. Ej, ja mam kolejną rybę. Ale spadła. A nie, to jest ten, co się nie liczy. Zero. <laughs> Taki drobniaszek. To nie, to się nie liczy też. Ej, to jest jakiś większy. Nie.
O nie, a ja tak poczułem takie branie, ale nie wyciągnąłeś.
Nie wyciągnąłem.
Nie.
<laughs> Spartolony został. Ależ zeżar? Normalnie zrobię cię na krąpia.
Ale jej.
<laughs> Jest konkretny.
No.
Naprawdę.
Dobra, Marcin. Jest 10:18. Niestety musimy kończyć challenge, ale tak pierdol się. Kurde.
Zarąbiście, stary.
Kozak.
<laughs> Dobrze połowione.
No ja.
Ja nie sądziłem, że w ogóle tyle ryb dzisiaj wpadnie.
No. Ej, chyba u ciebie.
A tutaj Piotrek został skrąpiowany.
No to robimy piercing, tylko czy żebym tu w ucho trafił?
<laughs>
Wyszło?
Ja cię gacie. Piotrek przegrał challenge. Został zakolczykowany haczykiem.
Siedzi. O.
Yo. Pleciona łełe. Piotrek przegrany dzisiejszego challenge'u. Zakolczykowany.
Honorowo Marcin.
<laughs>
Piąteczka.
Dobre ryby połowione.
Wygrałeś. No co poradzić, co poradzić? Słowo się rzekło.
Czujesz się jak ryba?
Pomysł, powiem tak, pomysł był mój, wykonanie moje, czy się cieszę? Niekoniecznie. <laughs>
No słuchajcie, no Majki, powiem ci, że jak na Wisłę, to ja jestem z nich dumny, no pięknie połowili.
No były ryby, była rozrywka, kara wykonana.
Były. Była. Dlaczego aż taka? Ja wolę, aby nam widzowie nasi wymyślali karę, bo oni nie są tak okrutni, jak oni sami dla siebie.
Właśnie, to było szalone. Napiszcie w komentarzach propozycje challenge'y.
I kary dla chłopaków, ale nie aż takiej krwawej. Subskrybujcie kanał i do następnego mordy!
Subskrybujcie kanał i do następnego mordy.